Hej kochani, wiem, obijam się z tym Lookfantastic, ale jest. Jak widzicie, pudełko urodzinowe, wrześniowe. I już Wam pokazuję, co się tutaj znalazło. Mamy ulotkę produktową, więc jest fajnie, ułatwienie. Powiem Wam, że ja dostałam taką wersję Lookfantastic, jaką chciałam. Jestem bardzo zadowolona z tego pudełka. I może też po kolei, tak jak jest w ulotce, będę Wam mówić, co się tutaj znalazło. Pierwszy produkt to jest rozświetlacz w cenie 10 funtów. Jest on w takiej miniaturze. Tak to wygląda. Ja jestem z tego produktu bardzo zadowolona, bo to jest idealny produkt na jakieś wyjście. Jest malutki, wszędzie się zmieści, także super. Właśnie nie wiem, czy ja dostałam ten pierwszy, czy ten drugi. Bo tu jest różnica 2 funtów. I la maska. Nie widzę tu tego. No ale to nie ma znaczenia. Jest rozświetlacz. Dobra, lecimy dalej. Kolejny znany już nam krem, czy firma Elemis. Jest tutaj krem z kolagenem, co jest wielką ściemą. Nie wierzcie w kosmetyki z kolagenem, bo kolagen nie przechodzi przez skórę. Jeżeli już chcecie sobie uelastycznić skórę, to kolagen przyjmujcie od wewnątrz. Ale nie musicie kupować jakichś specjalnych tam soków z kolagenem, czy nie wiem, jakichś tabletek, czy cokolwiek. Wystarczy, że będziecie jeść galaretki i to ma takie samo działanie. Pojemność tego kremu jest malutka, 15 ml, standard jak na tą firmę, ale jest to totalnie niczego nie warte, bo nie dość, że ściema z kolagenem, to jeszcze mamy tutaj mikroplastiki, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, także sobie odpuszczamy. Disodium EDTA to jest, no, można by się było jeszcze pewnie czegoś doszukać.
Krem jest wart prawie 30 funtów w takiej pojemności. Ok. Kolejna rzecz to konturówka do ust. W cenie 10 funtów. Tak ona wygląda. Kolor chyba raczej taki standardowy. Otworzymy sobie. Kredka w kolorze tak jakby tego pudełka. <laughs> Jaka to jest firma? Diego Dalla Parma. Ok. Kolejny produkt. Ja dostałam jakąś maskę firmy Espa w cenie 5 funtów w przybliżeniu. I tutaj tak, trzeba wmasować w włosy, zostawić na 20 minut, a potem zmyć szamponem, nanieść odżywczy jakiś kondycjoner, czyli no, odżywkę. No i tyle. Tego jest tak mało, że myślę, że to będzie na jeden zabieg, 30 ml. Składu tutaj nie podali, ale jest tu napisane Nature Beauty, także miejmy nadzieję, że ten produkt jest naturalny. Już cenę podawałam, także jedziemy sobie dalej. Pędzel. Mamy tutaj taki pędzel do blendowania chyba. Tak, do rozcierania cieni. Jak on wygląda? O tak. Firma Luxie. Fajnie mi się takie pędzle przydają na mój kierunek kosmetyczny. Super. Cena tego pędzla no, jest dość wysoka, bo 15 funtów. No i mamy tutaj jeszcze taki masażer. Zawsze mi było szkoda wydać na niego pieniędzy, a tutaj dostałam go w pudełku, więc bardzo się cieszę. Można nim sobie rozmasować jakieś ulubione serum. Ponoć to fajnie też działa na skórę. Także naprawdę bardzo fajne pudełko. Jest bardziej takie makijażowe niż pielęgnacyjne. No, ale tutaj dużo rzeczy z tego pudełka mi się przyda. Jeszcze chyba taki prezencik urodzinowy tutaj jest. Nie wiem, czy to jest jakaś nalepka na torebkę, czy na co chcemy. Z takim logiem Lookfantastic Beauty Box.
No i to by było wszystko. Wartość tego pudełka to jest jakieś 77 funtów, czyli około 400 zł. W cenie ja zapłaciłam za to pudełko 65 zł, także przeskok cenowy jest bardzo duży. Ja jestem mega zadowolona. A jak Wam się podobało to pudełko? Dostałyście inną wersję? Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.